Dzień dobry.
Oto Miras, ciasny Miras. Witamy serdecznie.
Tak troszkę chciałbym, chciałbym, chciałbym poznać koleżankę jedną taką, nie?
Co tam, Mirek, u ciebie słychać, powiedz?
Fajną, nie? Ale
Jak, jak ta koleżanka według ciebie, w- według twoich myśli ma wyglądać, ile ma lat?
dalej nie, nie, normalna. cztery zero, nie?
Ma pracować?
Musi dla mnie. <laughs> Kurwa.
A ty pracujesz?
Tak.
A co robisz?
No, jestem informatykiem, nie? Nie będę się chwalił, ale...
Ale tak lubisz sobie popołudnie spędzać przy piwku.
Tak, nie? No i co, nie? <laughs>
A co jeszcze lubisz robić?
Co?
Masz jeszcze jakieś plany w życiu?
Na sanki idę dzisiaj. Na górkę.
W taką pogodę na sanki chodzisz?
Na sanki, tak, dzisiaj idę. Na sanki.
Ale sam tak?
Tak, na sanki idę, bo
Czy masz jakiegoś kompana?
nie rozumiem.
Chodź, Rafał idzie. Rafał.
Siema. Ty, słuchaj, nie rozumiem, ale na sanki chodzę.
Nie, nie, bo mnie podadzą.
Co jest, wuja?
Siema.
Siema, siema. Ty, chodź na chwilę.
Idę do domu.
Wreszcie.
On się zmienia. No i co tam jeszcze powiesz? Co z tą kobietą ma być?
Ty, no. Na leko masz na nie.
No znajdziemy dla ciebie, tylko najpierw musimy wiedzieć, jaka ona ma być. Czy blondynka, czy brunetka, czy musi nosić okulary, czy nie bardzo.
Gdzie? Okulary? Nie. Może być bez oka jednego. Bez oka może być.
My się na dzisiaj żegnamy. Zobaczymy, co w następnym filmiku będzie. Czy Mirek w końcu oceni swoją wybrankę, którą by chciał, której by nie chciał.
Bez oka, bez oka może być.
Zobaczymy. Do zobaczenia. Jeżeli chcecie zobaczyć, czy Miruś sobie znajdzie jakąś kobitkę, to dajcie łapkę w górę.